Cześć, tutaj Fartek, to jest już szósty odcinek z serii Moje przygody z Minecraft. Nadal mi się tak niestety wyłącza i potraciłem trochę rzeczy, no ale dużo rzeczy przyniosłem, diamenty się też znalazły, wiem, gdzie jeszcze są. Dzisiaj się jeszcze po nie pójdziemy po nie i pokażę wam bardzo fajny sposób przepalania różnych rzeczy w lawie. Wrzucamy. Oj, teraz nie wyszło. O, i złoto. Widzicie? To jest bardzo pomocne. Jeszcze tylko pójdę zobaczyć, czy tak samo jest z drewnem, bo to by był szybki sposób zdobywania węgla. Wystarczyłoby, że wrzucamy do lawy i... O, króliczek. Aha, jeszcze pokażę wam, do czego dzisiaj się wybierzemy. Zresztą chyba nie będzie widać, ale już zaraz wam pokażę. Do miejsca, które odkryłem też niedawno.
O, foka.
Poczekajcie. O! Statek, który przyjdziemy i postaramy się go przejąć. A póki co zrobię sobie chyba żelazny kilof, bo czymś trzeba będzie wydobyć te drugie diamenty. No to zrobię żelazny kilof. Tak, działa. Zrobię żelazny kilof i do was wracam. Dobra, już jestem, jak widzicie, w tej kopalni. Teraz tylko znajdę to miejsce. Oj. To było... Boże, to chyba było tam. Cały czas słyszę, jak jakieś itemki się od lawy odbijają. Już, o, tam to będzie. Tak, to będzie tam.
O, nawet już zrobiłem takie częściowe przejście. Skrzynię opróżniłem. Jak widzicie, tu są diamenty. To może sobie najpierw zagrodzę tu, żeby jak wypadną, to do lawy nie spadły. Chociaż i tak by im się nic nie stało, no ale... O! Tak, widzicie, zamienia się w stona.
To jest itemka.
To jest też jakiś mod, już nazwy nie pamiętam, ale też jak widać jest przydatny. Dobra, jest. Jest. Jeszcze tu jest. Czekajcie. Okej. I jest. Dobra. O Boże, zaraz wracam. Dobra, już mi się tu robi i fajnie jestem, mam 3 diamenty. Nie, bo ostatnio albo w lawie się pojawiłem. Tak, na samym dole lawy. Albo pojawiłem się też w jakimś dircie i po prostu to mnie już zaczęło wkurzać. No ale dobra, diamenty są najważniejsze. Jeżeli wiecie, co może być tą przyczyną takiego błędu, to mi napiszcie w komentarzu. Bo już się zastanawiam, czy przez to nie trzeba będzie wrócić na zwykłego Minecrafta bez modów, albo zainstalować sobie jakieś tylko podstawowe, bo to się robi wkurzające. No i teraz ja zgubiłem drogę, znając życie. Tam. Tą lawę może zatkam, bo zaraz do niej wpadnę. Tu wszystko wziąłem, tak? No dobra, to jak wy widzimy się na górze. Dobra, jak widzicie, wykorzystałem sobie ten monster spawner, żeby trochę jedzonka pozdobywać, bo w następnym odcinku wybierzemy się po... no, do tego statku, tak do tamtego. No, także ja tu trochę jedzenia pozdobywam. No i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.